Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj spotykamy się w tutorialu. Spotykamy się w tutorialu makijażowym z mocnym, soczystym, kolorowym smokey eye z okazji tego, że w końcu mamy wiosnę. Tak? Nastał ten moment, że mamy w końcu wiosnę, więc o ile nie spadnie nam śnieg, to pora się ucieszyć. I teraz tak, z takich najważniejszych ogłoszeń parafialnych, moja snapchatowa rodzina już wie, że ten film nagrywam na ustawieniach już całkowicie manualnych, na nowych ustawieniach, ponieważ dorobiłam sobie jeszcze trochę sprzętu właśnie do nagrywania. Mam nadzieję, że ten film wyjdzie ostry, ponieważ całkowicie nagrałam go na manualnym fokusie, co jest dla mnie naprawdę ogromnym osiągnięciem. Tak samo mam nadzieję, że nagra mi się dobrze głos do tego filmu, ponieważ z tym też niesamowicie walczę i nerwy mi już puszczają, ale walczę dalej. Wracając do makijażu, to nie jest makijaż jakiś innowacyjny. To jest przerobiony makijaż, który robiłam kiedyś, zanim zaczęłam nagrywać filmy, tylko robiłam takie zdjęcia i takie typowe piktoriale, tutoriale w obrazkach i doszłam do wniosku, że tam były naprawdę fajne kolory, właśnie chcę Wam to znaleźć. To był ten makijaż. Myślałam, że zrobię dokładnie taki sam, a w trakcie tutorialu doszłam do wniosku, że jednak trochę zrobię więcej tej zieleni na oczach, ale przede wszystkim właśnie kierowałam się swoim makijażem, chciałam odwzorować na nowo swój makijaż, tylko właśnie w formie filmu. I co ja tutaj zrobiłam? Górna powieka jest mniej więcej odwzorowana w ten sam sposób, tylko tyle, że dzisiaj mamy zrobioną kreskę. Mamy bardzo długą, wyciągniętą kreskę. Co do dolnej powieki, tutaj już trochę zmieniłam to. Widzę, że tak, już, teraz jest lepiej. Trochę zmieniłam dolną powiekę. Doszłam do wniosku, że jednak chciałabym trochę więcej zieleni i właśnie też zmieniłam kolor linii wodnej. Więc makijaż niby podobny, jeżeli będziecie go kojarzyć, to możecie kojarzyć go właśnie z tamtego poprzedniego zdjęcia, ale jednak jest trochę inny. Doszłam do wniosku, że jeżeli mam robić taki typowy makijaż na przywitanie wiosny, to chciałabym, żeby to było coś takiego Z jebnięciem, naprawdę takie mocne wejście właśnie w wiosnę, żeby to nie było jakieś takie zwykłe, delikatne, pastelowe oczy, może trochę mocniejsze usta. Nie, mają być mocne oczy w moim stylu, kolor soczysty ma być na tych gałach. Zrobiłam właśnie, przykleiłam jeszcze mocniejsze takie sztuczne rzęsy, aby ten efekt był jeszcze bardziej taki wow. Ten film i ten makijaż biorą udział w takiej naszej małej akcji, w której razem z innymi dziewczynami tworzymy właśnie nasze makijaże wiosenne i każda z nas ma wykonać makijaż o innym kolorze. U mnie, jak widać, jest to kolor zielony. I teraz w tym momencie ja taguję Paulinę z kanału Czarszka i taguję ją kolorem fioletowym, więc w adnotacjach na koniec filmu oraz w opisie na dole będziecie mieć na pewno linka do jej kanału oraz do jej filmu, gdzie ona wykonała właśnie makijaż we fioletach. No i co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że tutorial Wam się spodoba, że makijaż już Wam się podoba, a tutorial Wam się spodoba. Zapraszam do oglądania dalej i w tym miejscu się z Wami żegnam, więc odsyłam Was jeszcze raz do opisu na dole pod tym filmem, aby sprawdzić, kto bierze udział w tej naszej akcji wiosennej oraz żebyście sprawdzili film Pauliny. Do następnego i na razie. I zapraszam do oglądania dalej. Zaczynamy standardowo od nałożenia bazy pod cienie. Nakładam bazę na całą powiekę ruchomą oraz aż pod załamanie powieki. Wklepuję ją palcem, aby dobrze się wtopiła w powiekę i następnie załamanie powieki pudruję matowie. I dzisiaj będziemy pracować na paletach ze Sleeka. I z pierwszej paletki Sleek Del Mar wersja druga wybieram matowy, dosyć jasny i stosunkowo neutralny, nawet dla mnie to i chłodny brąz i nakładam go standardowo, wiadomo, w załamaniu powieki, dużym, szerokim, ogromnym pędzlem do blendowania i rozcieram. Następnie biorę białą kredkę i opuszkiem palca nakładam ją na część ruchomą powieki górnej, aby stworzyć kolejną bazę. I już bardziej precyzyjnym pędzlem z paletki Garden of Eden wybieram bardzo ciemny, matowy, czekoladowy brąz i nakładam go w zewnętrznej części powieki górnej i staram się go trochę rozetrzeć też właśnie w załamanie powieki i powracam do tego dużego, puchatego pędzla i poprawiam roztarcie.
I pozostajemy już w tej samej palecie i płaskim pędzlem nakładam bardzo ciemną, matową zieleń, mniej więcej od środka powieki do tego brązu, czyli do końca zewnętrznego kącika. Wewnętrzny kącik uzupełniam również matową zielenią, tylko dosyć jasną i jaskrawą. Powracam na szybko do czekoladowego brązu i poprawiam granicę między brązem a zielenią. I teraz będziemy cienie nakładać na mokro, czyli zwilżonym pędzelkiem na tą ciemną zieleń matową nakładam bardzo perłową, ciemną zieleń. Cienie nakładam na mokro, aby były jeszcze bardziej intensywne właśnie na powiece. I to samo robimy w wewnętrznym kąciku. Na mokro również nakładam bardzo jasną, znowu jaskrawą, ale perłową zieleń. I nie byłabym sobą, jeżeli bym nie powróciła do załamania powieki i nie poprawiła roztarcia. I teraz będziemy tworzyć kreskę. Najpierw biorę zwykły eyeliner w pisaku i tworzę kreseczkę z takim dosyć właśnie wyciągniętym ogonkiem. I jeszcze tą kreskę będę poprawiać, a ponieważ mam więcej precyzji w ręku, jeżeli jednak używam pędzla, a nie markera takiego właśnie eyelinera w pisaku, to wybieram czarny eyeliner i skośny pędzelek i poprawiam kreskę. I czas na rzęsy. Przyklejam bardzo mocne, spektakularne rzęsy, które mają bardzo fajnie wyciągnięty zewnętrzny kącik, więc zrobią nam takie kocie oko. I przechodzimy do powieki dolnej. Na linię wodną powieki dolnej nakładam taką ciemną, morską kredkę. Następnie na całą powiekę dolną, znowu na mokro, nakładam bardzo ciemną, perłową zieleń. I ponieważ chcę przyciemnić zewnętrzny kącik, to wybieram ten czekoladowy, bardzo ciemny brąz i małym pędzelkiem typu pencil brush właśnie przyciemniam kącik zewnętrzny. I czystym pędzlem precyzyjnym do blendowania rozcieram powiekę dolną tak jakby od spodu i poprawiam przyciemnienie. I na oczach ostatnim krokiem jest po prostu wytuszowanie rzęs.
Przechodzimy do twarzy. Na twarzy nadal bez zmian. Zaczynamy od bronzera. Na kości policzkowe, skronie nakładam bronzer. A ponieważ miałam wrażenie, że do tych oczu ten bronzer był trochę za jasny, to biorę ciemniejszą wersję i przyciemniam. I następnie się konturujemy. Konturuję, rzeźbię sobie policzki, skronie, no i przede wszystkim nos. Nos to musi być wykonturowany u mnie na picuś glancuś. Następnie szybko nakładam róż. Róż jest delikatny, ale opalizujący. No i rozświetlacz. Czym by był makijaż bez rozświetlacza? Nakładam go na, <clears throat> tak jak widać, łuk kupidyna, trochę przesadziłam, na nos i na szczyty kości policzkowych. No i przechodzimy do ust. Na ustach mam kombo. Wybieram dwie konturówki neutralne dla moich ust, jedna ciemniejsza, druga jaśniejsza i pomadkę. I najpierw robię kontur ust ciemniejszą konturówką, następnie całkowicie całe usta uzupełniam właśnie jaśniejszą konturówką, a następnie w bardzo podobnym właśnie takim neutralnym, beżowo, trochę z nutką różu, czyli nadal neutralnym kolorze, nakładam płynną pomadkę i to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Jak się podobało, zostawcie lajka i widzimy się w moim kolejnym filmie. Do następnego i na razie. Drugi raz mówię to samo. Pa, pa!